Halo, halo, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Właśnie wróciłam ze sklepu. Mam jeszcze czerwone policzki, bo jest nie gorąco, tylko zimno. Słońce świeci, ale jest taki zimny wiatr był. I ja na rowerze, w kasku. A co? Piję Wasze zdrówko. Kwiatki. Tu kwiatki. Jeszcze muszę... Ogólnie bałagan w domu. Dzieci bawią się klockami. Tam jeszcze worek do wyniesienia na śmieci. Tutaj już koło doniczki stoją wody. Kupiłam im po małym soku pomarańczowym, takim organicznym na podróż. Co jeszcze? Ciągle pranie. Tam już walizki zapakowane. Tam, tam, tu, tu. Soczek popijam. Jeszcze kupiłam bananów. Właśnie przyjechałam, wiecie co? I stwierdziłam, że mam 5 minut, 10, 8. Bananów nakupowałam, jeszcze ich nie rozpakowałam, ale myślę, że jutro je jeszcze wrzucę do suszarki, tak żebyśmy mieli i ja trochę, i chłopaki trochę na podróż. Patrzę tam, bo brzęczy, nie wiem, może to słychać, brzęczy ozonator, bo kupiłam sobie figi, jeszcze daktyle, figi o awokado i nie wiem co jeszcze. Byłam w Coopie. Kupiłam sobie takie, te w tą stronę muszę pokazywać, bo światło, takie różne zielone kiełki to można nazwać, nie? Chociaż nie wiem, bo to są takie malutkie roślinki. To kiełki jeszcze. No i widzę, że są, nie wiem, tu jest coś. Dobra, nie wiem co to jest, ale jakaś fasolka. Fasolka to jest, wiecie co, nie? Rzodkiewka i to trzecie to nie wiem co to jest. <laughs> Bo ja jestem fajna, a na. Rukola. Rukola. To tu wiem. A tu w tej drugiej, bo kupiłam sobie dwa. Zaraz otworzymy, zobaczymy. Jedną ręką. O, tu są takie. Widać? Żeby mi się nie wysypało, nie? Tu są takie fajne, jasne, zielone. Oj, takie jasne, zielone, małe. To jest To jest, wiecie co to jest, nie? Wiecie co to jest? Pak choi tu jest. No. Pak choi, może to jest pak choi? Nie, a może? Ja bym stawiała to na tą malutką... To bym stawiała na rukolę chyba. Nie, rukola to jest ta po... Rukola i... To jest ta sałatka, którą ja bardzo lubię. Tylko tu jest taka baby. Kiełki. Kurczę, rukola i roszponka. O, roszponka to jest. I jeszcze coś. Ale nie wiem, jak się nazywa. Ale malutkie. Te drugie opakowanie jest mild, czyli jakieś delikatne, a to jest aromatyczne. Także tak, takie coś sobie kupiłam jeszcze, ale to jeszcze na dzisiaj i na jutro zjem, nie? Tutaj, a na drogę biorę sobie, namoczyłam sobie migdałów i namoczyłam migdałów i dyni i wysuszyłam. Tak to wygląda. O, tak. Także takie coś będę miała na przekąskę. Bardzo lubię. Mam... Tu jeszcze kupiłam takie coś dzisiaj, jedną paczkę, ale to coś nie za bardzo mi się to podoba, ale posmakuję, bo muszę posmakować. Kokos i mango. Ja mam osobno morele, daktyle, kokos, właśnie taki gruby. Morele, daktyle. No to chyba i mango też mam osobno, ale takie organiczne z Lidla. Pff, z Lidla. To jest z Lidla, a ja mam z tego, z Migrosu. I tutaj właśnie nie wiem, co to jest. Szału nie robi, 50%, 1% cukru jest tylko. Tylko. Albo aż, nie? I poza tym, no ma tam ten antyoksydant, coś tam, nie? Dobra, ale no właśnie nie wiadomo, co to jest, bo to jest trochę małe literki są jak dla mnie. Aha, i tu jest w... Nie wiem, co to jest. Doksid, coś tam. Dobra. Mniejsza o większość. Ktoś się pytał, z kim zostawiam dzieci. O, pamiętam. Przepraszam bardzo, że nie odpisuję na komentarze, ale nawet nie wiem, czy wszystkie przeczytałam, bo po prostu na wyrywki jadę, bo mam na głowie normalnie, wiecie jak jest, nie? Zaraz zrobią mi się figi, będę jadła figi na śniadanie po tym soku. Trochę odczekam. Ale Właśnie, a propos tego, z kim zostawiam dzieci, no z mężem, nie? Z mężem zostawiam dzieci. Dla tych, którzy nie wiedzą i nie wysłuchali jeszcze w tym moim pieprzeniu, że tak powiem, <clears throat> jak ja tutaj gadam, to tak, ja wyjeżdżam w poniedziałek 23 o godzinie 13. Jedziemy z mężem, dzieci idą do szkoły, przychodzą na lunch, jemy jeszcze razem lunch, dzieci idą do szkoły, my wychodzimy na pociąg. Pociągiem jedziemy do Zurichu, z Zurichu jedziemy, ja siadam do busa pod tytułem Sinbad i jadę do Polski. Mam nadzieję, że bez przesiadki. Nie wiem, czy mój mąż będzie tam ze mną do samego końca, czy tylko mnie <clears throat> odwiezie tak, żebym dobrze wyszła z dworca, <laughs> bo w Zurichu ten dworzec PKP jest duży, PKP pociągowy jest duży, <laughs> PKP. No i mąż wraca, dzieci idą do szkoły, dzieci w poniedziałek pracują, uczą się do godziny 16, więc jak przyjdą o 16, to mój mąż też już raczej powinien być w domu, a jeśli nie, no to oni sobie po prostu usiądą i sobie pograją, nie? No liczę na to, że najpierw odrobią lekcję, no ale zobaczymy. Chociaż oni są samo, jakby ja nie jakoś specjalnie nie muszę ich namawiać do odrabiania lekcji. Oni wiedzą, że najpierw trzeba odrobić lekcję, a potem się gra. Ale jak nas nie będzie, to może być różnie. Także oni zostają z tatą wtedy i tata będzie pracował z domu. W poniedziałek też już będzie pracował z domu. Wtorek dzieci mają wolne, nie idą do szkoły, będą siedzieć w domu i wtedy współczuję mojemu mężowi, bo oni tutaj hałasują, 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 a on musi pracować, więc jakoś będą musieli przeżyć. W środę idą do szkoły do 11:30, przychodzą na lunch i też będą siedzieć w domu. W domu, no oni tutaj chodzą naokoło bloków, nie? No ale także nigdzie już tam nie idą specjalnie. Czasem przychodzi do nich znajoma, czasem oni idą gdzieś do znajomej, także tak, to będzie środa. Czwartek pracują, uczą się i mąż pracuje. Piątek mój mąż już ma wolne, dzieci jeszcze idą do szkoły, a mój mąż będzie ich jakby pakował. No. Dzisiaj jeszcze będę gotowała zupkę, którą zawekuję w słoiki. Znaczy część zjemy, a część będzie w słoiki, bo tak, będzie dość dużo, ale jak zjemy, to w słoiki tak może na dwa razy im zawekuję, może na raz, nie wiem, zobaczę, ile nam mi tej zupy wyjdzie. Zupka będzie ziemniaczana, tak, i to zawekuję im słoiki i zawekuję im, jutro będę gotować jeszcze sos pomidorowy do makaronu i też zawekuję im z dwa słoiki.
Tak, żeby mieli na dwa razy, także jednego raz sobie zjedzą zupę, potem sobie zjedzą makaron, potem znowu sobie zjedzą zupę, potem znowu zjedzą makaron. Na piątek mają zaplanowaną pizzę, mają iść do sklepu i kupić sobie pizzę i tylko zagrzać, tak żeby garów już nie brudzić. Wkładają na papierze do piekarnika, zjedzą, blachy zostawią, bo to jak będzie na papierze, to się nie wybrudzi za mocno, więc zostawią, papier wyrzucą i będzie tyle, żeby już nie musieli tutaj myć i coś tam. Talerzy, pizzę, no nie wiem, ale nie wiem, jak oni będą jeść. Czasem jedzą na talerzach pizzę, a czasem jedzą w rękę, wiecie, jak jest, nie? Bo kładę na tą dużą deskę i jak tutaj jedzą, ale z tatą to pewnie będą jedli przy stole. No to tatuś umyje talerze. I co? I mają na liście napisane, co mają zrobić, jak mają zasłonić okna, że mają z pralni wziąć pranie, jakby jakieś tam jeszcze zostało. Ekspres do kawy trzeba umyć, filtr do wody trzeba umyć. Wszystko mają napisane na kartce, co mają po kolei robić. Co jeszcze spakować? Ja ich spakowałam, tylko na ten ostatni dzień mają napisane na kartce, że mają wziąć sobie po dodatkowej bluzie, buty jeszcze, jedne im spakuję, więc im tylko napiszę, które mają wziąć na drogę, czy tam wytłumaczę. Nie wiem co, wody już im kupiłam, postawiłam w jedno miejsce, więc jak się będą pakować, to każdy podzielą się, każdy ma po dwie wody, po soku i po napoju. Oczywiście jakieś ciasteczka. Takie, nawet Wam pokażę, bo tutaj też mam. Mam takie ciasteczka. Ciasteczka, nie ciasteczka, takie coś? Nie wiem, jak to nazwać nawet. Dobra, niewyraźnie jest, nie? To są figi, śliwki, winogrona i cashew. I to jest w takim ryżowym tym. To z Lidla, to może w Polsce też jest, nie? I drugie takie z migdałami. I takie mamy quinoa, nie wiem, to też jest z Lidla. Nuts and dark chocolate, nie wiem, co to jest. W sensie wiem, co to są. To są orzeszki z czekoladą, nie? Proste. Tutaj są nuts, seeds and honey. Takie coś. A tutaj jeszcze mają takie coś. To takie wafelki, to też mają tam w tym. No, to tutaj mają po jednym z każdego mają tutaj odłożone. Jeszcze idą na mecz, grać mecz. Jeszcze mają, jakby im się chciało słodkiego, to mają daktyle takie mokre tu w szufladzie, ewentualnie orzeszki. Tak wygląda nasza szuflada. Gdzie to widać? Tu, o tu. Tak wygląda nasza szuflada. Tatuś ma, rodzynki są, jakby co, można jeść rodzynki. Nie wiem, czy widzicie tu, o tu. Tak, tam kosz na te się suszy, bo już kosze pomyłam, te na zielone, nie?
Pomyłam kosze i już wkładam w takie tam, w reklamówkę. Tu, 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 tu. Tak, wkładam. Tam jeszcze będę mojemu dziecku obcinać te włosy. Jednemu. Dwóch chcę iść w Polsce do fryzjera, jednemu będę obcinać włosy. I to tyle. Mówią, że nie chcą jeść, brać kanapek na drogę, ale jak chcą, to sobie zrobią, jak nie, to nie. Powiem Wam szczerze, że ja wiem, że moje chłopaki, oni już sami by sobie ugotowali makaron, oni sami by sobie, Kubuś by zrobił już wszystko. Makaron by ugotował i jak taki sos bym zostawiła w słoiku, to oni by sami mogli zostać przez ten tydzień. <laughs> Jeszcze tacie obiad ugotować. I iść do sklepu, kupić chlebek i to, co im by było potrzebne, sobie kupią sami i poradzą sobie, nie ma problemu. Mały, mały, mały umie sobie usmażyć jajko już, w sensie mały, mały. On nie jest najmniejszy, jeden z bliźniaków, ten młodszy, najmłodszy. To on taki zawsze malutki, bo najmłodszy, nie? No to tyle, co jeszcze? Przesadziłam kwiaty, ale jeszcze potrzebuję dwie takie doniczki duże. I te doniczki będę musiała jakoś skręcić, ale nie wiem, jeszcze dzisiaj nigdzie już nie idę. Jutro pójdę do tego sklepu second hand i kupię może jakąś doniczkę, jak będzie, dwie. I jeszcze wtedy na szybciora, na sam koniec przesadzę tą paprotkę, która tam stoi, bo tu stoi paprotka. I tam w rogu stoi jeszcze lampy, muszę schować, ale dzisiaj jeszcze będę zupę nagrywać, więc jeszcze lampa będzie mi potrzebna. I tego kwiatka tutaj chciałam przesadzić we większą doniczkę, bo on potrzebuje dość dużo wilgoci, a w tej małej doniczce to tak nie za bardzo, nie? I tutaj, aha, i jeszcze muszę kupić właśnie jakąś ceratkę, żeby tutaj przykryć to biurko i na to poustawiam kwiaty w słoikach pomiędzy, poukładam, postawiam wodę, żeby trochę wilgoci było i zrobimy im taki klimacik i będą musiały stać. Na balkonie też już zrobiłam w miarę porządek. Powyrywałam co niepotrzebne. Butelki już, aha, o butelkach chciałam z Wami pogadać. Przepraszam, że tak popijam, ale o, widzicie? Tu mam butelkę, nie? Widać? O tu. Tu jest butelka i z tej na przykład w ogóle woda nie, powietrze do niej nie wlatuje. Nie wiem, czy teraz trochę wleciało, bo podniosłam tą butelkę ciut, nie? Tu. Tutaj z kolei A, jeszcze jest woda. Widzicie? Widać, widać. Tu jeszcze jest woda. I nie wiem, czy przypadkiem z tych butelek nie za dużo leci tej wody? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie widziałam. Słuchajcie, bo dlaczego tak myślę? Tu jeszcze też jest woda. O, tu nic nie widzicie, nie? Ja wam pokazuję nie to, co trzeba. Jeszcze muszę go umyć, bo jest zakurzony, ale to jeszcze mu zrobię prysznic. O, dzieciory! Dzieciorki moje! Idą i jeszcze pokażę wam na szybko na balkonie, co zrobiłam. W sensie, co zrobiłam? Nic nie zrobiłam, nie? Chodzi mi o te... Obcięłam truskawki, totalnie je obcięłam. Ta jest, zaraz, co wy widzicie tu? Ta jest taka bardzo dobra i przesadziłam ją tak delikatnie w większą doniczkę i ona pewnie tak zostanie na noc. Nie miałam innej większej doniczki niestety, więc jest taka, jaka jest. Tu są te pnące jakby truskawki, ale one są całe w mszycy. Muszę je jeszcze popsikać i też już je obcięłam tak, żeby, bo było pełno kwiatów, pełno i pełno mszyc, więc tak. I tutaj właśnie chciałam powiedzieć, może mi ktoś doradzi, bo słuchajcie, te butelki są puste, nie? Ja próbowałam butelki, ale one są puste. Halo, dzień dobry.
Cześć!
Cześć! I może mi ktoś doradzi, bo o, zobaczcie, tu aż woda leci, tak? Nie wiem, czy to widać, czy nie, nie wiem, tu. Tu, czyli z tych butelek ta woda wylatywała niepotrzebnie. Czyli nie było sucho, a leciała, bo wylatywało aż z tych skrzynek. Czyli, że co zrobiłam? Może za daleko wcisnęłam, bo tam jest groszek na dnie. Może do tego groszku dotknęłam i woda leci, nie? Może być, ale ta ziemia jest mokra. Namoczona jest nieźle, ale takich, no właśnie, mam po 3 takie butelki w jedną i 3 butelki w jedną skrzynkę. Zobaczymy, jak to będzie. Podleję, wstawię butelki i chłopacy później też wstawią, jak już będą odchodzić i jakoś będzie, nie, Jasiaczku?
No.
Jak się czujesz, kochany?
Fajnie.
O, przewróciłeś się?
Nie, to już wczoraj było.
A, to wczoraj było. No dobra, to tyle na dzisiaj, chyba. No właśnie, aha, bo jeszcze była opcja na te doniczki, to była jeszcze opcja, żeby co zrobić? Jakiś sznurek, woda, coś, teges i te granulki, ale nie dostałam tego hydrożelu tutaj. Chyba że jeszcze jutro. To wtedy chociaż na wierzch posypię i jeszcze ziemią może wtedy przysypię i taki hydrożel. Wczoraj oglądałam filmiki, to ludzie mówią, że na dół jest dobrze dać pampersy stare, nie? Znaczy stare. Pampersy namoczone takie na dno i one wtedy długo trzymają wilgoć, a nie jest woda, woda, nie? No właśnie. No i dobra.
To tyle, co u nas. Nie wiem, czy jeszcze się załączę, czy nie, bo jutro jest sobota, potem jest niedziela, a w poniedziałek to już będzie wariatkowo, więc ja już tutaj kamery włączać pewnie nie będę, ale może włączę, jak będę jechać i zagadam. Z autobusu? <laughs> Nie wiem. Chyba nie bardzo z autobusu, nie? Gdzie jesteś, Jasiaczku?
Nigdzie.
Tutaj?
Mhm.
<laughs> No. I jedziemy do Polski, nie?
No.
Już niedługo.
My tylko tydzień mamy.
Tydzień. No, w piątek już po szkole będziecie jechać tydzień.
Mhm.
To szybko zleci. No, będzie się działo. Zobaczymy, jak to będzie. Cała jestem ciekawa. Ale damy radę. Do odważnych świat należy. Trzeba robić różne rzeczy, nie, Jasiaczku?
Mhm.
Trzeba się uczyć, rozwijać. Mama będzie leczyła, abracadabra będzie robiła. Zobaczymy, jak to będzie. Co? O, jaki śliczny jesteś. Będziemy mieć zdjęcie. Zrobimy sobie zdjęcie? Tak, zrobimy sobie zdjęcie. Okej. I żegnamy wszystkich cieplutko. Życzymy dużo słoneczka, dużo zdrówka i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie kciukasy za mnie, żebym dojechała na miejsce cała zdrowa i żeby wszystko nam się udało, nie?
No.
No. O, tak się po angielsku trzyma. Po polsku tak chyba.
Jak?
Po angielsku jest finger cross, fingers cross, a po polsku kciuk się trzyma.
Mhm.
Trzymamy kciuki. No, tak.
Tak.
W garstkę. I buzi sobie dajemy. Mua! Kocham cię mocno. Na razie, pa. Was też kocham. Na razie. Trzymajcie się. Bardzo się cieszę. Dziękuję za to, że jesteście. Za słowa wsparcia tam w komentarzach.
Na obydwa, bo.
No. Wiem, że mnóstwo was <laughs> jest dużo takich, co to mają wszystko gdzieś, ale jest dużo z was, wiem o tym, że jesteście kochani i kibicujecie mi i jesteście ze mną i przytulam was mocno i kocham.
Mama, patrz. Patrz. Patrz, mama. Patrz. Tutaj i tu.
Czuję to, że nie jestem sama. O, podwójne fingers cross i trzymanie kciuków.
Mhm. Mhm.
O kurczę, to już na pewno się uda. <laughs> Na razie, pa. O, tu się